Czytanie z księgi proroka Micheasza. Tak mówi Pan: a ty, Betlejem Efrata, najmniejszy jesteś wśród plemion judzkich. Z ciebie mi wyjdzie ten, który będzie władał w Izraelu, a pochodzenie jego od początku, od dni wieczności. Przeto Pan wyda ich aż do czasu, kiedy porodzi mająca porodzić. Wtedy reszta braci jego powróci do synów Izraela. I powstanie, i będzie ich pasterzem mocą Pana, przez majestat imienia Pana Boga swego. Będą żyli bezpiecznie, bo jego władza rozciągnie się aż do krańców ziemi, a on będzie pokojem. Oto słowo Boże.
Duch mój się raduje w Bogu Zbawcy moim. Duch mój się raduje w Bogu Zbawcy moim. Ja zaś zaufałem Twemu miłosierdziu. Niech się moje serce cieszy z Twojej pomocy. Będę śpiew, śpiewał Panu, który obdarzył mnie dobrem. Duch mój się raduje w Bogu Zbawcy moim.